Odcinku sobie pogramy w tak. Gra, powiem wam, że jest bardzo fajna. Możecie sobie ściągnąć na sklepie Play, wpiszecie tylko pick up i wam wyskoczy. Także będziemy sobie składać samochód, bo już w nią grałem, jest bardzo fajna. Możecie sobie ściągnąć, o trochę mnie laguje, czekajcie. Jeżeli wam się spodoba, to subujcie, łapki w górę i to jest nietypowy taki odcineczek. Zawsze nagrywam z motoryzacji, ale teraz sobie z gry pogramy. 20 łapek w górę, subskrypcji ile chcecie tam, żeby było dużo. I nagrywam kolejny odcineczek. Weźmiemy sobie klucze i ja się zabieram za składanie. Tutaj sobie połóż. Dobra. Mamy, czekaj, połóż. Gra z ugłem fajna. Powiem wam. To będzie 14. Pamiętajcie, żeby to dokręcać jeszcze. To trzeba położyć na miejsce. Dobra. Widzimy się już, jak przykręcę to. Robimy pauzę. Dobra, już mamy przyczepiony w międzyczasie włożyłem lewarek. Tutaj teraz sobie koło zakręcimy. Zaraz będziemy dokończać silnik. To była 15 albo 14. Zobaczymy 14. Nie, to jest 15, dobrze mi mówiłem. To jest 15. Dobra. Dobra, już jest przykręcone. Spuścimy. I będziemy się zabierać za silnik. Po prostu nie wiem, jak się tutaj zarabia. Czy można tu chodzić do pracy. Tego to ja nie wiem. I tutaj mamy kierownicę, to także całe będziemy musieli wyrobić. Dlatego na razie nie mogę. Teraz to przyczepimy. Przykręcimy. I będziemy inne brać te rzeczy. Dobra. Dobra już. Dobra. Jutro tak samo wleci filmik z tej gry. Jeżeli chcecie, a jak nie, to z motoryzacji wejdzie filmiczek. Teraz rozrusznik się dokręci. Kurde. Co za to ma samej kar. Ogółem ta gra. Jest do podoby.
Teraz to. To tutaj. Dobra. Tu, tu. Dobra, tutaj się na dwie śruby trzyma. Teraz będziemy montować to. To nie trzeba po kolei montować. Byle jak. To nie byle jak, tylko <laughs> żeby dobrze było, ale nie trzeba dokładnie tego montować. Widzimy się, jak już to przykręcę. Dobra, tak jak widzicie, już przykręciłem tutaj. Pokazuje, że 8 na 8, to czyli, że dobrze dokręciłem śruby. 8 było 8, dokręciłem 8. Dobra, teraz to sobie przyczepimy. To. Także możecie sobie to z Happy Moda ściągnąć i będziecie mieć dużo hajsu. Mówię wam to, bo już miałem. Ja wolę sobie tylko pograć. I tyle. To trzeba odłożyć. To. Kurde. Dobra. Teraz weźmiemy to. I to się tu przyczepi. I to jest czternastka. Jakby co, to brat śpi. I możecie usłyszeć w tle, jak oddycha, no to się nie dziwcie, kto to. Jakby co, nie? I tu, teraz tu, dobra, dobrze jest. I teraz przyczepimy sobie to. Oto tutaj idzie. No wyceluj. O Jezu. Najgorsze to jest. Dobra jest. To nie jest ten klucz. Jeżeli coś będziecie w tle słyszeć, to się nie przejmujcie tym.
Jezu, jakiś tu kurz idzie. Może dziesiątka. Nie no. Wkurza mnie już to. Powiem szczerze wam. Dobra. Po prostu widzimy się, jak już to skończę. Sorry, że takie pauzy ciągle muszę robić, ale po prostu mnie to wkurza już. Widzimy się, jak już to przekręcę. Dobra, przekręciłem, już jest 2 na 2, czyli dobrze. Tak się z tym męczyłem, że to masakra. Dla was to była chwila, dla mnie to na pewno długo. Ale tutaj jeszcze motorka mamy, zaraz go odpalimy. Bo on tak chodzi jak 5 już glanców, nie? Dobra, tego na razie nie mogę. To położymy sobie. Teraz zaczepimy sobie węże. A chłodnicę jeszcze muszę przyczepić. Chłodnicę nie musimy dokręcać. Ona będzie siedzieć. Sam się po prostu przekręci. Ale i tak nie trzeba przekręcać jej. Dobra, ten idzie tu. I zaraz sobie płyny uzupełniamy. Teraz tego mogę wziąć. Dobra. I tu przyczepimy. Tych węży to sami nie trzeba przyczepiać, bo nawet nie wiem, jak to można przyczepić, ale nie można że przyczepiać. Tyle, teraz to przyczepimy. Dobra. Nie. Jakiś śmiesz, chyba ten. Dziesiątka. Tak. I znowu pewnie 3-4 godziny będziemy się montował ten film na YouTube'a. To tak, że będzie długo, będzie dużo neta to zabierać. Naprawdę. I nie będzie słychać, no to cicho gadam i tyle. Po prostu. Dobra, już jest. Cały silnik mamy już. Teraz będziemy świecę przyczepiać. Tu, tu. Dobra. Tu jedna musi być. Na szczęście mamy całe świece. Znaczy 4. Dobra. Teraz to. Ta to jest taka zjechana jakby. No w tref to. No Jezu. Dobra, już jest. Jeszcze jedna. Została nam.
Już się zaczyna. O, dobra jest. Teraz te kable. Tych kabli tak samo trzeba montować. Ogółem fajna gra. Fajnie się w nią gra. Tylko po prostu nie wiem, jak tutaj się hajs zarabia. I tyle. Zaraz motorkę odpalimy. Tylko to przyczepię i będziemy odpalić motora. Zobaczycie, jak on chodzi. Nie, na drugi odcinek sobie uzbieram pieniądze. Nie wiem jak, ale chyba jakoś uzbieram. A to jest po prostu z Happy Moda. Ściągnę i tyle. Dobra. Jest jeszcze jedno. I będzie git. 10 minut trwa. Myślałem, że dłużej. No. Wyceluj w to. Dobra. I teraz odpalimy go. Ciekawe, w którym odpali. Odpalił! Dobra, przejdziemy się tym piździołkiem. Dobra, siadaj. To. Trochę ciszę. Dobra, już się przejechaliśmy. Teraz idziemy dalej robić. No zgaś go. Dobra, na stopki go się postawi. Tam trzeba wysiąść. Dobra. Idziemy dalej robić. Chodzi, chodzi. Elegancko chodzi. Dobra, teraz paski. Zaraz będziemy odpalać. Jeszcze płyny problemy, akumulator. Akumulator tak samo nie musicie podczepiać tej pokrywy. Nie wiem czemu, ale po prostu nie można i tyle. To mi tutaj wpadło. O, czekaj. No nie dostanę chyba się. O, dobra, ja mam. I to tu wszczepiamy. Tego tak samo nie przykręcamy. Tak, nie przykręcamy tego, no. Już nie pamiętam, ale nie przykręcamy. Jak wystrzeli, to wystrzeli. Po prostu i tyle. Dobra, już mamy wszystko. Teraz płyny i kierownica, licznik. A licznik niepotrzebny nam po co? Dobra. Wywalamy to. Teraz ten. Już 12 minut trwa film.
Także no git. Teraz paliwo. Off. Czemu tyle mało paliwa? Się pytam. Dobra, jest. Zamykamy. Teraz kierownicę będziemy przyczepiać. Dobra, teraz trzeba przykręcić, po klucze trzeba iść. Idziemy po klucze i to była 14. Chyba się domyślam. Ale nie powiem prawdy, bo nie zapamiętałem. Tak, 14, czyli dobrze pamiętałem. Ja mam dobrą pamięć. Tylko do nauki, nie? Tak średnio bym powiedział. Dobra, jeszcze z tym robimy silnik, kierownicę przykręcamy, teraz licznik popękany. Jak zwykle. Wiecie, bo tu gruz ma być. To ma być taki licznik. I tyle. Widzimy się, jak już tu przykręcę ten licznik. Dobra, właśnie licznik przykręciłem, teraz będziemy to przykręcać i za go będziemy odpalać.